Witajcie, witajcie. Kolejny odcinek dzisiaj z serii Porozumienia bez przemocy. Już piąty z kolei. E, zanim zaczniemy, przypomnę, przypomnę pokrótce, czego już się razem nauczyliśmy, bo to jest nauka dla nas, wspólna dla mnie, dla was, dla mnie na pewno. E, więc zaczęliśmy od takich ogólnych ram, czym w ogóle jest N V C, czym jest Porozumienie Bez Przemocy, w jaki sposób je realizować w życiu, kto jest jego twórcą. To nas poprowadziło do odkrycia czterech kroków do serca. To jest pewien fundament. Te cztery kroki, czyli obserwacja, rozpoznawanie uczuć, rozpoznawanie potrzeb i wyrażanie próśb, to jest to, co w ostateczności jest fundamentem dialogu. Dialogu, który dotknęliśmy w trzecim odcinku, mówiąc o takiej obecności empatycznej, o, ogólnie o empatii, o tym, w jaki sposób empatia jest obecna bądź nie jest obecna, co daje nam, co daje drugiemu człowiekowi, jak ważnym fundamentem w ogóle N V C jest, jest empatia. I później czwarty odcinek doprowadził nas do, do tego, aby, aby szukać języka bez przemocy, aby też zrozumieć, czym jest brak przemocy, aby nazwać to, czym jest przemoc. Też jakby dotknęliśmy trochę tego, czym jest taka przemoc bardzo subtelna, objawiająca się w manipulacjach. I dzisiaj idziemy dalej. Dzisiaj idziemy dalej, aby być tak, tak, nie, nie. Czyli być w zgodzie ze sobą, umieć odmawiać, umieć przyznawać komuś rację, umieć zgadzać się na coś, umieć mówić tak, mówić nie w sposób, który nie rani. Bo tak też można powiedzieć w sposób, który rani. Można zgodzić się na coś w sposób bardzo lakoniczny, oschły, bez, bez emocji, po prostu jak służbista, nie? W pozycji służbisty coś zrobić.
Jeszcze zanim zaczniemy, ja też przypomnę, że będę używał raczej w większości przypadków w tych naszych filmach, naszych, naszych rozważaniach, naszej wspólnej nauce zaimków męskich. Zaimków męskich. Po prostu jest to dla mnie wygodniejsze, żeby używać jednego zaimka, nie odmieniać wszystkiego. Kolejna rzecz, którą też przypomnę, nie staję przed wami jako ekspert z dziedziny N V C. Nie staję przed wami jako ktoś, kto ma monopol na prawdę i wie wszystko. Staję przed wami jako ktoś, kto się uczy, ktoś, kto doświadcza pracy z ludźmi, różnymi ludźmi, pracy duchowej, gdzieś tam emocjonalnej, pracy nad historią. I to jest praca bardzo trudna, która, która też jakby daje mi bardzo wiele materiału, tak powiem, żeby się móc podzielić. I, i w tym dzieleniu się też chcę pokazać Tobie, że jest droga wyjścia z Twoich trudności. Że ta śmierć, którą przeżywasz, ta śmierć, w której jesteś, ona nie jest śmiercią. To jest pewien etap, który za chwilę się skończy i te trudy, które są w Tobie, którymi się zmagasz, zaraz się skończą. To zaraz oczywiście, jeżeli chodzi o pojęcie czasu, jest pojęciem względnym, ale się skończą. To jest możliwe wyjść, wyjść ze swoich trudów. Jakby y, też w całym tym y, przekazywaniu Wam y, różnych treści, ja posługuję się różnymi przykładami. Y, ostatnio miałem rozmowę z jedną y, znajomą, która y, mówi, no tam z jakimś tam przykładem przesadziłeś, może za mocno powiedziałeś. Osoby, które są gdzieś w przykładach nazwane na naszych filmach, jakby też są świadome tego, że, że są, będą gdzieś tam nazwane w filmie, ale też staram się, mam nadzieję, że mi to wychodzi, aby te wszystkie przykłady były też przekazywane w taki sposób bardzo incognito, tak by nikt jakby nie dotarł do tego, o kim mówię, aby też kogoś nie obnażać, nie?
Eee, dobrze więc, zacznijmy tą przygodę z wyrażaniem siebie w zgodzie ze sobą. Z tym, jak mówić tak i nie, pozostając sobą. To jest fundament, żeby pozostać sobą. Zanim zaczniemy, proszę Cię, byś znalazł, znalazła też przestrzeń dla siebie, żeby móc się też otworzyć w jakimś stopniu na te treści, na ten przekaz, po to, aby też, też mógł skorzystać, nie dla siebie. Sobie tak pomyśl, ile razy powiedziałeś tak, choć w środku ciebie krzyczało nie, takie głośne, wyraźne. Ile razy odmówiłeś, ale z poczuciem winy lub lękiem, że ktoś się odsunie. Bo mówienie tak i nie to, to jest, to jest codzienność, to jest coś, co się nie zmienia. Odmowy, potwierdzenia to jest część jakby ludzkiej egzystencji. Ale w porozumieniu bez przemocy nie chodzi tylko o słowa. Chodzi o to, czy jesteś w tym autentyczny i połączony sam ze sobą. To jest ważne. Czy jesteś połączony sam ze sobą. Dzisiejszy odcinek będzie właśnie o tej zgodzie, ale nie tej, żeby mieć święty spokój, ulubiony święty wszystkich Polaków, święty spokój. Tylko tej, która radzi, z którą z kontaktu z sercem daje później owoce wielkie. Będziemy też mówić o odmowie, tej z łagodnością, tej bez przemocy, o byciu sobą, bez tłumaczenia siebie i bez ranienia innych. Bo to jest tak, że często nie odmawiamy, kiedy naprawdę po-, nawet potrzebujemy tego, żeby już odpocząć, żeby już naprawdę odpuścić, ale nie robimy tego. Dlaczego? Bo boimy się. Jest ten lęk, lęk przed odrzuceniem, lęk przed utratą siebie, lęk, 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 lęk. Z uporem maniaka wchodzimy w lęk. Taki naprawdę olbrzymi, straszny, taki niszczący lęk. Autentyczność jakby to też nie jest egoizm, nie? To jest ważne, że, to, że komuś odmówisz, to nie zawsze jest egoizm, czasami to jest właśnie ratowanie siebie. Wiele osób utożsamia mówienie nie z egoizmem. Tymczasem w N V C To akt uczciwości i szacunku dla siebie i też dla drugiego. Kiedy mówimy tak, wbrew sobie, płacimy olbrzymią cenę. Czujemy frustrację, gromadzimy żal, zaczynamy traktować drugą osobę jako ciężar. Kiedy robimy coś, bo wypada, ja zawsze mówię, że wypadać to może pomadka z torebki. To jest jedyne, co może wypadać. Kiedy robimy coś, bo tak należy, nie jesteśmy w tym zgodzie ze sobą, no to niestety kończy się to źle, bo tracimy, tracimy siebie. I zakładamy maskę zgody. A ta maska zgody często prowadzi później do wybuchu, do oddalenia, do milczącego dystansu. A nie, nie spotkam się z nim, bo na pewno zaraz mnie o coś poprosi. A ostatnio nie potrafiłem odmówić i teraz jestem w zranieniu wielkim, nie? Powiedzenie tak ma wartość tylko wtedy, gdy potrafisz też powiedzieć nie. I odwrotnie. Nie może być aktem bliskości, jeśli wypowiedziana jest z empatią. To zgadzanie się bądź niezgadzanie się, obie te formy wchodzenia w relacje, to jest pomoc drugiemu człowiekowi. Bo czasami jest tak, że kiedy ty odmawiasz komuś pomocy, to go ratuje, bo uczysz w tym momencie samodzielności. Znaczy człowiek sam się uczy samodzielności, ponieważ musi sobie poradzić sam. Czasami trzeba dobrze rozeznać, czy ja koniecznie muszę teraz się zgodzić. Nie? Miałem taki, taki, taki przypadek, spotkałem osobę, kiedy ktoś ją prosił o pieniądze, zawsze dawała, zawsze. Odejmowała od ust sobie, dzieciom, mężowi, zawsze dawała. I, i skończyło się to tak, że w pewnym momencie oni byli w wielkich problemach, właśnie tych materialnych, właśnie przez ten brak pieniądza. I co? I nikt jej nie pomógł. Nikt jej nie pomógł. Ona straciła siebie, traktowano ją trochę jak dojną krowę w pewnym momencie, a na końcu nikt jej nie pomógł. I, i naprawdę miała wielkie problemy. Jej rodzina była w wielkim kryzysie. Dlatego tak trudno być szczerym. To jest pytanie takie podstawowe. Dlaczego trudno być szczerym?
I teraz odpowiedź <laughs> jest bardzo prosta. Jest, są cztery takie kluczowe wytłumaczenia, dlaczego trudno być szczerym. Ponieważ przeżywamy lęk przed odrzuceniem. Jeśli odmówię, przestaną mnie lubić. Ponieważ przeżywamy wstyd. Moje potrzeby nie są ważne. O, ja jestem tu zawsze ostatni na końcu. Ponieważ odczuwasz poczucie winy. Powinienem być pomocny. No gnojek ze mnie, bo nie pomogłem. To jak tak mogłem uczynić? Ponieważ wchodzę w wyuczone role. Muszę być dobrym synem, dobrym mężem, dobrą córką, żoną, kumpelką, kumplem, psia psi, love forever. Zawsze ci pomogę. To jest wyuczona rola. Wyuczona rola, która prowadzi niestety do tego, że wiele z tych mechanizmów nas niszczy, a wiele z tych mechanizmów to jest ślad przeszłości. Takiej dalekiej przeszłości. W dzieciństwie doświadczanych, e, doświadczanych ran, doświadczanych odrzuceń, doświadczanych osądów, e, doświadczanych kar. Byłeś niegrzeczny, byłeś zły, nie dostaniesz loda, byłeś tam, zrobiłeś coś, wylałeś kubek wody na podłogę, wylałeś sok i zaraz już kabelek od żelazka czy pasek idzie w ruch. W N V C uczymy się zauważać te powody niebycia szczerym i oddzielać przeszłość od teraźniejszości. Twoje uczucia i potrzeby dzisiaj mają znaczenie. To jest ważne. Nikt nie ma dostępu do twojego wnętrza, jeśli nie otworzysz do niego drzwi. Nikt nie może szafować twoją historią. Słuchaj, zrób tak, bo przecież w dzieciństwie zawsze tak robiłeś. Albo zrób tak, bo w dzieciństwie tak nie robiłeś. E, tak robić nie wolno. Nie może być sytuacji takiej, że ktoś, znając twoją historię, twoje słabości, wykorzystuje twoje słabości przeciw tobie. To jest sprzeczne z tym, czym jest porozumienie bez przemocy. Bo teraz jeszcze trzeba sobie też zadać pytanie, czym jest prawdziwa zgoda? Prawdziwe tak to nie zgoda.
Prawdziwe tak to nie jest po prostu bycie pod presją. Dlatego mówię tak, to nie jest wtedy prawdziwe. To wybór, który wynika z kontaktu z własnymi potrzebami. Ty nie wyrażasz na coś zgody. Mówię o funkcjonowaniu w systemie N V C. Nie wyrażasz zgody na coś, bo tak nakazuje tobie wiara, bo tak nakazuje tobie moralność, bo tak nakazuje tobie ogólne uspołecznienie. Ty wyrażasz na coś zgodę, bo jesteś sam ze sobą w zgodzie. To jest tak, jeżeli twój kompas wewnętrzny pokazuje południe, a ktoś chce, żebyś szedł na północ, to możesz z nim pójść, jesteś wolny, ale zgubisz siebie. I są takie momenty, gdzie trzeba powiedzieć, słuchaj, możesz teraz e, iść na północ, ja pójdę na południe, czy odwrotnie, i spotkajmy się gdzieś po drodze, bo ja teraz potrzebuję iść tam. Dla mnie ważne jest zrobić co innego. Moja duchowość, moja wewnętrzność, moja emocjonalność potrzebuje konkretnego zachowania, konkretnego przeżywania, konkretnego funkcjonowania w danym momencie. To właśnie język N V C. Szuka kontaktu, nie kompromisu. Bo kompromis często oznacza, kiedy tracisz coś. Kontakt oznacza, że obie strony zostają wzięte pod uwagę. Obie strony. Pracowałem kiedyś z takimi ludźmi, którzy e, no, mieli serce na dłoni, naprawdę, bardzo. Zawsze wszystkim pomogli, każdemu wszystko dali, e, wszystkim dogodzili, zatracali siebie permanentnie. Do tego stopnia, że, przepraszam za dosłowność, padali na ryj, a jechali sto pięćdziesiąt kilometrów, żeby kogoś gdzieś zawieźć. To nie jest skorelowanie się z własnymi potrzebami. To jest właśnie przymusowy kompromis.
I teraz, jak mówić nie bez poczucia winy i bez rany? Na przykład, mógłbyś mi dziś pomóc z przeprowadzką? Teraz reakcja automatyczna, kiedy chcemy odmówić, to jest nie, nie mogę, mam swoje sprawy. Do widzenia. Można to powiedzieć w sposób suchy, lakoniczny, bezpłciowy i to jest raniące. I wtedy człowiek czuje się odrzucony, wtedy człowiek czuje się niekochany. Z kolei w duchu N V C to powiemy to zdanie inaczej. Chciałbym Ci pomóc, bo zależy mi na naszej relacji, a jednocześnie czuję zmęczenie i potrzebuję dziś odpocząć. Czy możemy znaleźć inny dzień? Jest takie proste. Odmowa nie musi oznaczać zerwania kontaktu. Może być jego początkiem, jeśli pokażesz serce i to, co w tym sercu masz. I też to, co stoi za twoją odmową. Bo same powiedzenie nie do widzenia no jest słabe i rzeczywiście nie daje nic, nie wnosi nic do relacji, nie daje nic do, do, do kontaktu i nie jest pomocą dla drugiego człowieka. W momencie, kiedy moje nie ma argument, ma konkretne wytłumaczenie, ma opowiedzianie dlaczego i co i tak dalej, ma, jest znalezione rozwiązanie, to to nie obustronnie nas czegoś uczy. To nie obustronnie nas, nas do czegoś zachęca. Mnie do tego, żeby skorelować się z własnym sobą, a ciebie do tego, żebyś zobaczył też moje potrzeby oprócz swoich i razem ze mną poszukał rozwiązania. A jak mówić tak, gdy naprawdę chcemy? Czasem chcemy pomóc, chcemy być obecni, ale robimy to w sposób mechaniczny, bez kontaktu. Właśnie można po prostu wejść w pomagactwo, działactwo. Prawdziwe tak to jest świadomy wybór, to jest wolność, to jest kontakt z sobą i z drugim człowiekiem. Na przykład, nie wiem, ktoś przyjdzie i powie, potrzebujesz towarzystwa dziś wieczorem. I można powiedzieć po prostu, tak, no chodź, dobra, no już posiedź. Nawet jeżeli masz to pragnienie, przekazanie tego w taki sposób nie zachęca do relacji. Można powiedzieć tak, czuję, że mam silną potrzebę, żeby z tobą pobyć. Chcę być częścią twojego dnia, na przykład. Jak widzisz różnicę między no dobra, a tym drugim tak?
To jaka różnica między przymusem a prezentem, ponieważ jakby obecność jest też pewnym prezentem. To, że ja się zgadzam na jakąś relację, to jest też pewien prezent, pewne coś, co ja daję drugiemu człowiekowi, oddaję siebie. Wyrażenie siebie bez tej maski i bez zbroi to jest podstawa otwarcia się na drugiego człowieka. Wyrażanie siebie to odwaga, nie perfekcja. Jakby no, każdy potrafi wyrazić siebie, ale boimy się tego. Po prostu boimy się tego, że będziemy osądzeni, że będziemy zakrzyczeni, zahukani, że ktoś nas wyśmieje. Powiem wam szczerze, że za każdym razem, kiedy staję przed kamerą, kiedy mam wrzucić film, jestem w lęku. Pojawia się we mnie to, co, co o mnie pomyślą. O, co moi znajomi powiedzą, co moja rodzina powie, która wie, że nie jestem ideałem, która wie, że nie zawsze jest tak pięknie. Że to, co mówię, może wydać się hipokryzją, ponieważ mówię jedno, robię drugie. Tak, to jest prawda. Ale czy lekarz, który mówi tobie rzuć palenie, a sam pali, nie ma racji? A ma rację. Rzuć palenie. Palenie zabija, a jednak palę. Ale ci mówię, rzuć palenie. Z jednej strony to jest hipokryzja, z drugiej strony to jest taki właśnie takie przekazywanie wiedzy, nie? To przekazywanie wiedzy. Czasem się potykamy, czasem ktoś nas nie, nie zrozumie, ale każda próba przybliża nas do kontaktu ze sobą i z drugim człowiekiem. Każdy upadek nas czegoś uczy. To jest jakby takie pytanie dla refleksji, nie? Kiedy ostatni raz powiedziałeś tak, choć chciałeś powiedzieć nie? Kiedy ostatni raz byłeś w pełni obecny ze swoim tak? Czy potrafisz dziś choć raz powiedzieć coś prawdziwego, nie raniąc i nie tłumiąc? Są takie bardzo podstawne podstawy, nie? To jest właśnie droga N V C. Kontakt zamiast racji. Serce zamiast strategii. Prawda zamiast gry.
To jest właśnie to, co też zauważałem ostatnio pracując, pracując z jednym człowiekiem, który był bardzo w działactwie. On każdemu chciał pomóc. I on był w stanie każdemu pomóc, rzeczywiście. Był w stanie każdego wysłuchać, był w stanie każdego przyjąć, był w stanie z każdym zamienić parę słów, coś zrobić, gdzieś pojechać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale w pewnym momencie stał się jak taki sklep z dobrodziejstwami. I mówi do mnie, słuchaj, ja już nie daję rady. Ja już nie wiem, za co mam się wziąć. Tyle ludzi czeka na moją pomoc. Tyle ludzi czeka, żebym coś dla nich zrobił. Ja nie wiem, od czego mam zacząć. Ja wtedy powiedziałem, słuchaj, ty zacznij od siebie. W pierwszej kolejności pomóż sobie. To jest najważniejsze. W momencie, kiedy zobaczysz siebie, kiedy będziesz potrafił sobie czegoś odmówić, kiedy będziesz potrafił dla siebie się na coś zgodzić, bez robienia tego na siłę, będziesz widział, że daje ci to radość i wolność, wtedy właśnie ta radość i wolność będzie też obecna, kiedy te same zachowania będziesz prezentować w kontakcie z drugim człowiekiem. Bo jakby drugi człowiek to jest też dar, to jest powołanie, coś, co jest zadane po to, żeby też uczyć się siebie, żeby kochać siebie za darmo, żeby szukać relacji ze samym sobą, żeby w pierwszej kolejności prowadzić porozumienie bez przemocy z samym sobą. Tyle chciałem Wam dzisiaj przekazać, powiedzieć, podzielić się i, i bardzo dziękuję, bardzo dziękuję Ci za obecność, za to, że słuchasz nie tylko mnie, ale i siebie. Widziałem w ostatnich dniach różne, różne komentarze się pojawiają, też parę osób osobiście do mnie się odezwało, dając jakby jakieś tam świadectwo tego, że, że te, te filmy gdzieś tam pomagają. Gdzieś tam pojawiają się jakieś subskrypcje nowe, jakieś polubienia. Ja bardzo dziękuję za tą obecność. To też jakby daje mi taką świadomość, że to, co robię, ma jakiś sens i że to, co robię, pomaga nie tylko mnie.
W następnym odcinku zajmiemy się czymś też istotnym w N V C, czyli empatycznym słuchaniem. Trochę wracamy do empatii, myśmy ją dotknęli, ale trzeba iść w nią dalej, ale żeby móc w nią iść dalej, musieliśmy jeszcze przebrnąć przez te dwa tematy, czyli tą przemoc słowną i to, o czym mówiliśmy dzisiaj, czyli odmawianie bez tracenia siebie. Bo to jest też ważne w empatii. A empatyczne słuchanie, czyli jak słuchać tak, by drugi człowiek czuł się naprawdę widziany, jak nie naprawiać, nie oceniać, nie odrzucać, tylko być obecnym. Po prostu być obecnym. I zobaczyć to, że kiedy też to, to co wybrzmiało dzisiaj, nie? Kiedy twoja mowa jest tak, tak, nie, nie, możesz czuć się kochany i możesz też prawdziwie kochać. W tych przepięknych okolicznościach przyrody, które zaraz Wam pokażę bardziej. Bardzo Wam dziękuję. Uwaga, podejdę. Bardzo Wam dziękuję za ten, za te, za ten film, za to, za ten czas. I tutaj pejzażyk piękny na pożegnanie. Do następnego razu, pozdrawiam.